Cześć, wiem, że pewnie nie chcesz ze mną gadać, ale na serio cię przepraszam i chcę, żebyś wiedział, że zrobię wszystko, żebyś mi w końcu wybaczył.
Masz rację, ale teraz zablokuj ten numer i nigdy więcej nie pisz.
Błagam, naprawdę zrobię wszystko.
Wszystko, to zrób sobie tatuaż z moim imieniem.
Dobrze, kochanie, zrobię to jutro.
Oj, ciekawe. Nie uwierzę, póki nie zobaczę. Nie ma szans, że na serio to zrobiłaś. Nie mogę w to uwierzyć.
A więc teraz mi wybaczysz? Zrobiłam to, o co prosiłeś. Czekaj, co? Powiedziałeś, że jak to zrobię, to do siebie wrócimy.
I naprawdę uwierzyłaś, że wszystko nagle ci wybaczę? Zdradziłaś mnie z całą drużyną koszykarzy. Nie ma szans, żebyśmy do siebie wrócili.
Skarbie, wiem, że cię to boli, że cię zdradziłam, ale przysięgam, że to nic nie znaczyło. Po prostu mieliśmy cięższy okres, ciężko pracowałeś i się dużo uczyłeś, a ja popełniłam malutki błąd. Błagam, naprawmy to jakoś.
No mali to oni nie byli, jeśli wiesz, o czym mówię. A zresztą zapomnij o powrocie.
Czyli zrobiłam sobie tatuaż z twoim imieniem bez powodu, tylko się mną zabawiłeś. Kazałeś mi to zrobić, wiedząc, że nic z tego nie będzie. Powinnam cię za to pozwać. Nie wierzę, że zrobiłeś to osobie, którą kiedyś kochałeś. Chyba nie zdajesz sobie sprawy, jak bardzo złą rzecz zrobiłeś. Co ja mam teraz powiedzieć swojemu przyszłemu mężowi? Że mój były był zakochanym w sobie egoistą? Po prostu daj mi ostatnią szansę. Przepraszam za to wszystko, co zrobiłam.
No, skończysz już paplać te głupoty?